Witam, ósmy trening. Piękna pogoda, pogoda się stabilizuje. Minęliśmy tu ósemeczkę, czyli jesteśmy za Piotrkowem. Stoimy przy głównej drodze. Tam jest zjazd tam dalej jest zjazd na Łódź, na Sieradz. No tyle. Gołąbki złapały powietrza. Wypuścimy. Niech sobie lecą na spokojnie. Odjechałem trochę. <clears throat> Popatrzymy, niech, żeby tam nie uderzyły. No wiatru nie ma, to nie powinny uderzyć w nic. Nie powinny uderzyć w nic. Zaraz ich odnajdziemy. Popatrzymy, zobaczymy godzinę. Zaczniemy, będziemy obserwować te najmniejsze stado z tej małej klatki, ale tamte też się złączyły. Nie wiem, czy w ogóle coś widać. Nie widać, słońce świeci. Kurczę, Felix, te są tu, te są tu. Są w nowym miejscu, troszeczkę przesunięte. Także zobaczymy, jak to wygląda. Mówię, piękna pogoda. Dogramy coś. Zobaczymy, będziemy obserwować kamery na podwórzu. Dogramy coś. No i tyle. Gołębie tam fajnie, fajnie nabierają zajebiście <laughs> tempa. No i chcą tam, chyba dobrze idą w kierunek. Nie wiem, gdzie to, kurna, nic z nich nie widzę. Nie wiem, może w kamerze, może na tym, bo naprawdę tak słońce razi ostro. No dobrze, gołąbki fajnie tam odchodzą. No i tyle. Usłyszymy się za, może w trasie coś nagram, jak mi coś przyjdzie mądrego do głowy. A jeśli nie, to po prostu dogram coś z kamery, jak będą siadać. I tyle. Pozdrawiam później na podwórzu. Dobry lot. A, jeszcze jedno, przecież mieliśmy zobaczyć pogodę. Znaczy pogodę, temperaturę i godzinę wypuszczenia, bo to żeby było wiarygodne. Drodzy koledzy, bo to tak naprawdę już uruchomimy sprzęt. Mamy 8:48 i 10 stopni. No, dzisiaj jest najcieplej. No, zazwyczaj wypuszczałem tam 8, 7, 5, 4. No różnie to było. Także jeszcze raz spojrzymy. Gdzieś te gołąbki? Nie, odeszły. Dobra, zbieramy klatki i do usłyszenia.
Witam. Wstawimy taką wstawkę o gritach, bo grity również są ważne. Ja akurat robię mieszaninę różnych gritów, żeby nie było. Przede wszystkim jest to potrzebne najbardziej w gołębniku rozpłodowym, ale również jest przydatne w gołębniku lotowym. Powiem tak, jak ja przyrządzam grit i ogólnie, może ogólnie podziękuję dla firmie Pigebook, bo przywiezły mi 3 grity bardzo dobrej jakości. Jakby nie było, to jest DHP Kultura. Przywieźli mi grity na spróbowanie. Powiem tak szczerze, już jakiś czas temu jestem bardzo zadowolony i na pewno będę zamawiał u nich następne partie tych gritów. Oczywiście ja nie daję same te grity. Zademonstruję, jak ja przyrządzam grit. Oczywiście w tym są wmieszane te grity z DHP Kultura. U mnie taką podstawą gritów dostępnych u nas na rynku jest Markpol grit, taki wapienny. Wsypuję do takiego wiaderka taki woreczek, jest to woreczek 5-kilowy, przepraszam, 3-kilowy, tak? 5-kilowy, dobrze powiedziałem. Jest tu i cegła, jest i drobne wapienne, jest jakaś tam pojedyncza muszla. Ja zawsze ten grit wzbogacam. Wzbogacam zawsze multimikiem, ale ostatnio nie było u weterynarza multimiku, tylko było B50. Poczytałem, co to jest. No już mówię ostatnio, to już jest półtora miesiąca temu. Jest to również bardzo dobre witaminy, minerały i różnego rodzaju aminokwasy. Oprócz tego to są w tym drożdże piwne. Również bardzo fajnie pachnie jak mik, a może nawet i jeszcze lepiej. On ma za zadanie wzbogacić karmę młodym cielakom i tak dalej. I dobry jest na przyrost masy mięśniowej dla tych, czyli w rozpłodzie jak najbardziej by się nadał. Na takie wiadereczko sypę tego B50, tak niecałe pół miseczki, czyli można powiedzieć ze 4 czubate łyżki. Wsypuję do tego i domieszuję po kolei, wsypuję po dwie miski Gritów z tej kultury. Tu jest Multimix, bardzo fajny. Tu jest Kopmana grit. Zaraz zademonstrujemy nich też dwie puszki, takie miseczki i jedną z fioletowym pokrywką. Dwie, dobra. I teraz do tego dosypuję z Palomy susz jajeczny, bardzo fajny, bardzo fajnie gołębie zjadają. Mówię, to przede wszystkim do rozpłodu przyszykowuję. Dosypuję miskę suszu jajecznego. I teraz przymykamy to. Zademonstruję jeszcze może te z DHP Kultura Multimix, czyli żółte wiadereczko. Bardzo fajny grit, muszelki, cegła, jakaś MMK dodatkowo widzę jest w tym. Bardzo fajny. Widzę, że gołębie fajnie zjadają. Złota pokrywka, czyli Kopman. Jest tu z dodatkami nasion i z delikatnym dodatkiem suszu widzę jajecznego, czyli bardziej pod gołębnik rozpłodowo-lotowy lub rozpłodowy. I fioletowa pokrywka. Mineral jest bardzo fajny też, muszelki, tu też jest delikatnie suszu jajecznego. Tu widzę, że nie ma bardzo jakiś delikatny granulat, nie ma bardzo nasion. I jak ja to robię? Tam różni hodowcy używają różnych sposobów. Moim najprostszym sposobem jest, drodzy koledzy, zamknąć kilka razy potrząsnąć. Jest idealnie wymieszane. Nie trzeba już niczym kombinować. Zapraszam do gołębnika, zobaczycie, jak chętnie gołębie zjadają w rozpłodzie. Codziennie daję nowe. Zaraz sobie poczekam, jak podsypę. Wsypuję trochę do paśnika. I tak po kolei. Tu już se stań. A zobaczycie, jak gołąbki z apetytem zjadają.
Pomalutku, żebyś głowy nie przycięła. Wyjdziemy sobie na korytarz i popatrzymy sobie chwilkę, jak gołąbki z apetytem zjedzą. Daj mi telefon i dziękuję Ci, córciu, że się nagrywa. No i tak to, drodzy koledzy, wygląda. Gołąbki fajnie zjadają z apetytem. Nie ma żadnych, jak to się mówi, solonych gritów. Gołąbki z apetytem zjadają, młode pięknie rosną. No i tyle. Później przejdę po innych gołębnikach. A co z tym dzisiejszym treningiem? Bo to będzie połączone, drodzy koledzy. Trening bardzo udany. Nie nagrałem przylotu, bo nie byłem w stanie. Dzisiaj w oddziale zdejmowaliśmy plandeki, żeby można było kabinę, bo mamy nowy samochód. I gołąbki zameldowały się wszystkie. Posiedziały sobie, musiały na mnie poczekać trochę dzisiaj dłużej, ze względu na to, że po prostu byłem pomagając w oddziale na tym. Samiczki sobie leżą. Już widzę, że forma rośnie, <coughs> widać po tych dwóch samiczkach, jak już do człowieka pięknie zaczynają rozmawiać. Także tak to wygląda. Dzisiaj był, nie wiem, ósmy trening. Jutro jedziemy na stówkę ponad. Będzie dziewiąty, zobaczymy. Zostało nam równe 2 tygodnie do lotu. Utrzymujemy ją dyspozycję lotową. I tyle. Serdecznie wszystkich pozdrawiam hasłem dobry lot.